W ogóle w demokracji wiadomo, że demokracja są to rządy, rządy osłów prowadzonych przez hieny i Gore to jest hiena. Obawiam się, że nie, że za dużo ludzi zarobiło tutaj pieniądze, żeby mogli pójść, pójść do kryminału. Proszę przypomnieć słynną aferę panamską. To była, jak budowano kanał panamski i właściwie wszyscy, właściwie wszyscy politycy francuscy byli, byli w tę aferę panamską zamieszani. Się rozkradało pieniądze, pieniądze udziałowców w, w tym kanale. I jeden, który się przyznał i oskarżył innych, został ukarany, a nikt, nikt z pozostałych aferzystów panamskich nie poszedł siedzieć. Ja podejrzewam, że tutaj też to się rozpłynie po kościach. To jest za dużo, za dużo ludzi musiałoby się przyznać od sekretarza generalnego O N Z, poczynając, prawda, po przywódców państw. Musieliby powiedzieć, przepraszamy bardzo, byśmy was oszukiwali. No i państwo sobie wyobrażacie, że stoi osiemdziesięciu przywódców państw i tłumaczą, że, że oni oszukiwali swoich, swoich poddanych, czy tam tfu, tfu obywateli. No skąd? Obawiam się, że nikt siedzieć nie pójdzie, chyba że się załamie gospodarka i wtedy na fali ogólnego, mm, ogólnego rozrachunku yy, ci ludzie będą być może żywcem rozrywani, rozrywani na strzępy. To jest inna para kaloszy. Ale to wtedy, jeżeli w ogóle cały system zniszczymy. Oby to zresztą jak najszybciej nastąpiło. Ale to wymaga, to wymaga zniszczenia, zniszczenia systemu, a nie, a, a póki rządzi obecny, obecny establishment, to żadnego rozliczenia, obawiam się, nie będzie. U S A właśnie stara się nie walczyć, to tylko demokraci, to teraz już chyba już, już im przeszło. Też zresztą pan, nawet pan Obama no, nie, nie, nie specjalnie walczy z tym, z tym, z tą emisją C O dwa. I oczywiście, że prawdą jest, że Chiny i Indie się rozwijają szybciej. Po prostu nie, nie, nie ponoszą kosztów. Przy czym, żeby Państwo dobrze sobie zdali, zdali sprawę. Jeżeli oni ukradną miliard czy dziesięć miliardów, to my na tym stracimy sto miliardów. Bo to nie jest tak, że oni, oni mogą te pieniądze po prostu ukraść. Nie. Musimy wykonać jakąś skomplikowaną aparaturę do walki z tym, do walki z tym, z tym załóżmy C O dwa, prawda, czy innymi tym. Bardzo kosztowną aparaturę, z czego oni dostaną dziesięć procent łapówki zwyczajowej za, za zamówienie tej aparatury. A ta aparatura jest całkowicie zbędna, prawda, przeciwnie, może nawet szkodliwa. Prawda? I, i to jest strata automatyczna, prawda? Także, także straty, ale, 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 ale oprócz tego, ale oprócz tego, powiedzmy sobie, jeżeli my nałożymy obowiązek, żeby tam na komin była nałożona aparatura, która spowoduje mniejsze wydzielenie się C O dwa, to w wyniku tego ta fabryka Będzie musiała podnieść cenę swoich produktów. W wyniku tego produkty tam chińskie, indyjskie czy inne będą tańsze. I ja pan policzyć stratę tej fabryki, prawda? Ona będzie ogromna. Ona będzie ogromna. Ca-, cały kraj na tym, na, na tym straci. No po prostu y, mamy zbrodniarzy, mamy władców, którzy są przestępcami i być może są to idioci, ja, ja nie wiem, prawda? Być może robią to z głupoty. Podejrzewam, że nie. Y, I no, ponosimy tego koszty. Jakie są zasoby paliw? No, y, słuchacze są na ogół znacznie młodsi ode mnie. Nie pamiętają afery, afery z raportem rzymskim. To już nie pierwszy raz mam tego typu afery. Był tak zwany raport rzymski. Potem po dziesięciu latach drugi raport rzymski, gdzie mówiono, że paliwa się wykończą, zasoby stali się wyko-, rudy żelaza się wykończą, nie będzie już niczego i tak dalej. Minęło po dziesięciu latach. Minęło od tego czasu lat pięćdziesiąt. Zasoby paliw są większe niż były przedtem. Zasoby innych rud są większe niż przedtem. I, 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 i co? I ci, i, i ci uczeni, którzy, którzy, którzy mówili te katastroficzne yy, przepowiednie, opowiadali, no jakoś dalej są uważani za, za, za poważnych ludzi, zamiast być wytarzani w smole i w pierzu i puszczeni, puszczeni ulicami miast. A, a spowodowali ogromne szkody jednak mimo wszystko. No, rządy się tak bardzo tym, tym nie przejmowały, ale troszkę jednak szkód spowodowali. Prawda? Yy, dlaczego ceny paliw tak rosną? Po prostu rządy nakładają na nie podatki. Przecież cena, cena benzyny jest, czy ropy, to w tej chwili jest no nie trzy czwarte, ale prawie trzy czwarte to są podatki, bo to nie, nie tylko akcyza. To jest nie tylko akcyza, ale przecież w cenie paliwa są jeszcze inne podatki. A jak zabraknie, a jak zabraknie ropy, na to się nie zanosi, to będziemy mieli inne paliwa, no, nie ma, nie ma sprawy. Nie. To nie jest prawda. Protokoły z Kioto to nie jest dowód, że on zajmuje się zbędnymi tematami. Oni na tym zarabiają pieniądze. Czyli okradają nas pieniędzy, żeby część z tych pieniędzy rozkraść dla siebie. Czyli im, jeżeli ja muszę, muszę stracić milion, a oni z tego biorą, biorą sobie sto tysięcy mniej więcej, tam, czy, czy nawet mniej, tam pięćdziesiąt tysięcy. No, ludzkość jest za bogata. Mamy strasznie dużo pieniędzy. I oni uważają, że jak spowodują straty na, na ten milion, to, to co tam ludzie przeżyją, a zawsze ja mam pięćdziesiąt tysięcy, nie? I to jest to. Yy, I to, to sam protokół z Kioto to jest brudny interes. O to właśnie chodzi. To nie jest tak, że protokół z Kioto jest po to, żeby ukryć brudne interesy. Protokół z Kioto to jest spisek przestępców, yy, którzy, którzy no, po prostu chcą wydać nasze pieniądze, żeby jako ci, którzy wydają, móc sobie parę złotych na, na, na tym zarobić. To jest problem.
Ja nie wiem, że jest pozytywne podejście do ekologów. No. Ja miałem wątpliwą przyjemność w jednych wyborach, były to wybory do sejmiku na Podlasiu, walczyć przy, przy, przy tym samych wyborach, co, co, co ci zieloni. I Unia Polityki Realnej, której wtedy byłem prezesem, nie byłem członkiem, dostała cztery procent głosów, a oni dostali zero przecinek dwie dziesiąte czy nawet mniej. Na, na czym polega potęga ekologów? Dlaczego jak przyjdzie ekolog i tupnie nogą, to się ich, jego postulaty pokornie spełnia, a o U P R w ogóle się nawet nie mówi. Nie to, że się nie spełnia postulaty, no w ogóle się o tych nie mówi, uważa się, że ich nie ma. No to dlaczego? Bo gdyby wprowadzić taki ustrój, jaki my chcemy, czyli po prostu wrócić do normalności, to nie można by kraść. A dzięki ekologom oni mogą kraść, prawda? Jeżeli trzeba zrobić jakieś absurdalne przepusty dla mrówek pod autostradą, no to koszt tej autostrady rośnie, a jak koszt rośnie, to łapówka dla tego, kto daje zamówienie na tę autostradę, też rośnie, bo ona wynosi zwyczajowo dziesięć procent od zamówienia, prawda? I o to chodzi, dlatego się ekologów słucha. Ekologów słucha, oni są po prostu wygodnym pretekstem, dostarczają wygodnych pretekstów dla, dla rządzących. Jak napisałem w tym artykule, który się ukazał za, za dwa dni, yy, proszę, to przecież ja, to, to można by zrobić równie dobrze walczyć z Aldebaranem. Można powiedzieć, że grozi nam inwazja istot z Marsa czy z Aldebarana i musimy się zbroić. No i jak się zbroimy, to dziesięć procent, prawda, łapówka dla tego, kto zbroi. I musimy się zbroić po zęby. To równie dobry, dobry pomysł, żeby się zbroić przeciwko Aldebaranowi. Z tą tylko różnicą, że globalnego ocieplenia nie ma, natomiast istoty z Aldebarana być może istnieją i w takim razie to zbrojenie się przeciwko Aldebaranowi być może jest sensowne. Natomiast walka z globalnym ociepleniem jest z całą pewnością bezsensowna i to jest ta różnica.